Lato zmierza ku końcowi, ale słońce zdaje się cały czas nie dostrzegać tego faktu. Dni nadal są ciepłe i jasne, a my ciągle potrzebujemy odrobiny orzeźwienia. Dla niektórych może wystarczy puszka czegoś wyjętego z lodówki, odrobina jakiegoś zimnego, gotowego napoju, ale i domowe specjały mają swoich zwolenników. Przedwojenne książki kucharskie pełne są tajemniczych nazw orzeźwiających napojów. Orszada, mazgran, granit, kruszon. Czy to nie brzmi intrygująco? Panie i panowie, kruszon. Przebój każdego przedwojennego lata. Wbrew powszechnemu mniemaniu słowo kruszon nie ma nic wspólnego z polskim czasownikiem kruszyć. Jakkolwiek ta teoria nie jest pozbawiona pewnej zasadności. W dawnych czasach, kiedy jeszcze nie mieliśmy lodówek i zamrażarek, budowano takie piwnice, które zimą wypełniano wyciętym z jezior lub rzek lodem. Następnie obudowywano je, przykrywano odpowiednio i przez większą część roku ludzie mieli dostęp do odrobiny ochłody. Przy okazji lodownie były usytuowane najczęściej tak, żeby chłodziły też ściany sąsiednich pomieszczeń, w których można było przechowywać taką, wiecie, bardziej psującą się żywność. Podczas prowadzonych jakiś czas temu wykopalisk archeologicznych w Toruniu odnaleziono lodownię pochodzącą z XIV wieku. Było to specjalne, wielkie, służące wyłącznie do składowania lodu pomieszczenie. W razie potrzeby wyrąbywano kawałek z przechowywanego w ten sposób lodu, a następnie kruszono go na drobniejsze kawałki. Nie stąd pochodzi jednak nazwa tego napoju. Nie pochodzi też od Kruszyny, nazwy rodzinnej miejscowości Stanisława Lubomirskiego. Stanisław Lubomirski był autorem przedmowy do pierwszej polskiej książki kucharskiej Compendium Ferculorum albo Zebranie potraw, wydanej w Krakowie w 1682 roku. Nazwa pochodzi od francuskiego słowa cruchon, które oznacza po prostu dzbanek. Kruszon, nazywany też bolą, był napojem szalenie popularnym w XIX i na początku XX wieku. Chętnie popijano go przy okazji wszystkich rautów, potańcówek, bali, gdyż jak twierdzono, doskonale chłodził rozgrzane tańcem głowy. Podaje się go w czasie tańca w szklaneczkach ze słomkami. Instruowano.
Jak w przypadku wielu innych receptur, taki przepis na kruszon można było modyfikować. Przedwojenne książki kucharskie zwykle zawierały przepisy na nieco tańsze i nieco droższe wersje różnych napitków i dań. My przyrządzimy go dzisiaj według przepisu z uniwersalnej książki kucharskiej Marii Ochorowicz-Monatowej z 1937 roku. Potrzebne nam będą pomarańcze, według wskazań Ochorowicz-Monatowej w cienkiej łupce. Ochorowicz-Monatowa poleca też użycie cukru, ale szczerze mówiąc odradzam, bo receptura ta jest równie dobra bez, chyba że bardzo, bardzo, bardzo lubicie słodkie. Przydadzą nam się też truskawki. One zawsze są takim obowiązkowym elementem przedwojennego kruszonu. Chociaż przed wojną do najpopularniejszych należał kruszon jabłkowy i ananasowy. Pomarańcze starannie wyszorowane. Polecam w tym celu użycie octu i sody oczyszczonej. Kroimy w talarki i odrzuciwszy pestki, o ile takowe występują, wkładamy pomarańcze na lodzie wewnątrz dzbanka. A teraz pora na truskawki. W teorii moglibyśmy wrzucić truskawki w całości i tak właśnie można zrobić, jeżeli macie tylko mrożone. Ale szczerze mówiąc, o wiele więcej smaku i soku uwolni się z takich pięknie pokrojonych i do tego będą ładniej wyglądać. Jeżeli nadal wierzycie, że cukier krzepi, to to jest ten moment, kiedy możecie posypać nim owoce. Ale ja wolę bez. I tak przygotowane składniki zalewamy winem. W przepisie na tani kruszon do tańca dla pań zawarto jeszcze wskazówkę, zapewne służącą temu, żeby uzyskać nieco większą ilość napoju, żeby całość zalać karafką wody sodowej. Kruszon nie należał do mocnych napitków. Obecnie twierdzi się, że ma zwykle około 8% alkoholu.
Lim pam pom, to dźwięczy szkło, a w szklance wepchli ko. Hej, tak ślicznie pieni się, tak ślicznie mieni się, o.
Mimo to poradniki życia towarzyskiego polecały, że jeśli kruszon ma być podawany paniom, należy go rozcieńczyć przynajmniej dwoma szklankami przygotowanej wody. Jeżeli zaś chciałoby się uczynić kruszon mocniejszym, według wskazań Marii Ochorowicz-Monatowej, należało dodać do niego albo pół szklanki kirszu, jeżeli miało się ochotę na odrobinę wiśniowego posmaku, lub podobną ilość likieru abricotine, gdy wolało się posmak moreli. Całość mieszamy I możemy już w zasadzie rozlewać do kieliszków. Żeby dopełnić całości, polecam ozdobić kieliszki starą, dobrą metodą, nurzając brzegi w cukrze. Żeby wydobyć pełnię aromatu, dobrze jest odstawić kruszone na jakiś czas do lodówki i potem oczywiście uzupełnić dodatkową porcją lodu. Ale jak już to zrobimy, pozostaje nam tylko nalać go do kieliszków. Całość możemy ozdobić listkami mięty i dorzucić odrobinę truskawki, o ile jeszcze jej nie zjedliście. Pełnego obrazu doda jeszcze apetyczny kawałek pomarańczy na brzegu kieliszka. Tak prezentuje się kruszon w wersji przedwojennej elegancji. Natomiast ja, idąc z duchem czasu, najbardziej lubię, kiedy zblendujemy lód z truskawkami. A teraz wersja XXI-wieczna. I blendujemy. Receptura XIX-wieczna czy rodem z XXI wieku? Jestem ciekawa, którą wersję byście wybrali. Kruszon z rzadka gości już na polskich przyjęciach, a szkoda. Wyjątkiem jest Krzeszów w województwie podkarpackim, gdzie, jak mówią mieszkańcy, kruszon przyrządza się od zawsze. W marcu 2006 roku krzeszowski kruszon, do którego zamiast świeżych owoców dodaje się owoce suszone, został wpisany na listę produktów tradycyjnych Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Ja polecam Wam wypróbować obie wersje. Przyjemności życzę. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek i chcielibyście poznać więcej tajemniczych przepisów z przeszłości, subskrybujcie kanał Smaki Historii.